Dobra, dziś odcinek będzie nieco inny, gdyż omówimy nie jeden, a kilka różnych tematów naraz, w tym chociażby Studnię Wieczności, początki Nocnych Elfów, jak i również zahaczymy trochę o wojny starożytnych. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Przy okazji wiem, że dość długo nie było na moim kanale serii z Warcrafta, za co was bardzo przepraszam i od teraz będę się starał wrzucać ją w miarę regularnie, na tyle ile to możliwe. Dodatkowo, jeśli podoba wam się lore, czy to Warcrafta, Overwatcha lub Diablo, to zachęcam was do zostawienia subskrypcji na tym kanale, bo nie powiem, naprawdę mocno to motywuje. Ale już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od omówienia, w jaki sposób powstała sama studnia, gdyż ta nie była czymś naturalnym na Azeroth, a powstała w wyniku działań tytanów, konkretniej przez samego ojca Panteonu Amantula, który chcąc wyplenić Old Godów z samej planety, zdecydował się wyrwać jednego z nich, dokładniej Y'Shaarja, czyli najpotężniejszego z czterech braci i który zagłębił się tak bardzo w skorupę świata, że razem z nim Aman'Thul wyrwał również sporą część powierzchni Azeroth, z której zaczęła sączyć się niestabilna moc Arcane wypływająca na powierzchnię i rozlewająca się po świecie. A widzący to Panteon natychmiast nakazał swoim sługom, czyli Titan Keeperom, zapieczętować ranę lejącą się z planety, za co ci od razu się zabrali. I tak po ciężkich dniach i nocach tym udało się skonstruować magiczną osłonę wokół rany, która skutecznie zatrzymała wypływającą moc Arcane, a sami Titan Keeperzy nazwali to miejsce Studnią Wieczności, która teraz stała się prawdziwym sercem magii i naturalnej mocy. Dodatkowo wiemy, że sama studnia działała jak mistyczne źródło, wysyłając potężne energie na cały świat, aby odżywiać życie we wszystkich jego cudownych formach, jak i również przyspieszała cykl wzrostu i odrodzenia, dzięki czemu z czasem ta spowodowała, że istoty rozumne ewoluowały z prymitywnych form życia. I tak, w czasach poprzedzających konflikty z Akirami wiemy, że pewne plemię, dokładniej plemię ciemnych trolli, zamieszkiwały wtedy w jaskiniach pod potężną górą Hyjal, gdzie, jak możecie się domyślić, istoty te unikały za wszelką cenę światła słonecznego, dlatego też same trolle wychodziły jedynie pod osłoną nocy. Jednak z biegiem czasu nocny tryb życia trolli odcisnął na nich swoje piętno, zmieniając ich skórę z niebieskiej na coraz ciemniejszy odcień szarości. I tak po jakimś czasie mrocznym trollom zaczęło brakować kontaktu z naturą, dlatego też co niektórzy z nich zaczęli szukać jakiegoś sposobu na nawiązanie z nią harmonii. Przez co niewielka liczba ich plemienia postanowiła wyruszyć w podróż do serca Kalimdoru, podczas której ci przemierzali skomplikowane gaje, spotykając na swojej drodze nieuchwytne smoki, chimery i łagodne driady.
Aż w końcu ci natknęli się na ogromne, śliniące jezioro wypełnione nieziemską energią, które później zaczęli nazywać Studnią Wieczności. Następnie zafascynowani swoim odkryciem mroczne trolle zdecydowały się osiedlić w tym miejscu, a dokładniej wzdłuż brzegu samej studni. I tak przez następne pokolenia energia emanująca z jeziora zaczęła przenikać przez same trolle, przemieniając je w wysoko inteligentne i niemal nieśmiertelne istoty znane nam jako nocne elfy. Dodatkowo same trolle stopniowo porzucały swoje wierzenia, jak i zwyczaje, a sami mistycy plemienia zaczęli oddawać cześć bogini księżyca, czyli Elune, która ich zdaniem była związana ze studnią wieczności, twierdząc również, że Elune drzemie w głębinach jeziora w ciągu dnia. I tu co ciekawe, to dzięki nowo zdobytej wiedzy dawne trolle odkryły nazwę Kalimdoru oraz inne starożytne słowa wymyślone przez tytanów poprzez komunikację właśnie z Elune. Przy okazji ci zaczęli również badać ciekawe artefakty porozrzucane wokół studni, co ich z czasem zainspirowało do nadania sobie nazwy Kaldorei, co oznaczało dzieci gwiazd lub po prostu nocne elfy. I tak, podczas gdy drzewa kwitły, a cywilizacja elfów się rozrastała, leśne stworzenia zaczęły bardziej im się przyglądać, informując jednocześnie o rozkwicie nocnych elfów tak zwanych dzikich bogów, gdzie spośród tych boskich istot jeden z nich, dokładniej Cenarius, szczególnie zainteresował się przybyszami, którzy zamieszkiwali przy brzegu Studni Wieczności. Dlatego też ten z czasem wszedł w interakcję z nowo poznałymi istotami, które twierdziły, że ten jest synem wielkiego białego jelenia Malorna i samej Elune. No i tak, co do samego Cenariusa, to ten darzył nocne elfy wielkim szacunkiem, wierząc również, że mają one potencjał, aby stać się oddanymi strażnikami natury. Dlatego też ten postanowił zaprzyjaźnić się z nową rasą, przekazując im swoją wiedzę na temat świata przyrody, jednocześnie podsycając ich nadzieję, że będą żyć w harmonii z dziką przyrodą. Następnie przez wiele stuleci nocne elfy słuchały z uwagą nauk samego Cenariusa, dzięki czemu z czasem ci zbudowali wspaniałą społeczność wokół Studni Wieczności, a ich stolicą była Elundris, co oznaczało oko Elune położone na brzegu potężnego jeziora. Dodatkowo ich więź z okolicznymi lasami i ich licznymi mieszkańcami dość mocno się pogłębiła, co tylko wyszło im na plus. I tak, jak możecie się domyślić, sam Cenarius dalej nimi przewodził z mądrością i życzliwością, gdy tylko było to konieczne. Jednak z biegiem czasu niektóre nocne elfy zapragnęły odkryć tajemnicę w samej Studni Wieczności, przez co ci zajęli się badaniem jej mistycznej energii, stając się w ten sposób doświadczonymi czarodziejami.
Dodatkowo tajemnicza moc jeziora podsyciła ich ambicje do wybudowania wokół jeziora wspaniałych świątyń i dróg. I tak po tych wydarzeniach magia stała się nieodłączną częścią ich życia, a dążenie do wiedzy i władzy stało się siłą napędową ich kultury. Gdzie to właśnie w tym okresie władzę przejęła najbardziej ambitna przywódczyni nocnych elfów, którą możecie znać jako królowa Azshara, która dzięki swojej nieokiełznanej ambicji chciała wynieść swój lud na nowe wyżyny, co niestety z czasem miało tragiczne skutki. Ponieważ gdy piękna i mądra ponad swój wiek królowa Azshara zaczęła z czasem uosabiać najbardziej pożądane cechy u swojego ludu, w postaci chociażby oddaniu się magicznym sztukom i budowaniu jej wspaniałego pałacu ozdobionego błyszczącymi klejnotami na brzegu Studni Wieczności, gdzie w samej cytadeli najbardziej wpływowi szlachcice znani jako Quel'Dorei, czyli wysoko urodzeni, odpowiadali na każdy jej rozkaz. Dodatkowo tu tylko napomknę, że sami Quel'Dorei byli wyjątkowo utalentowaną i ambitną grupą czarodziejów. I tak, niektórzy z nich, chociażby Lady Vashj, pełniły funkcję wiernych służek królowej, podczas gdy inni, jak chociażby mądry Lord Xavius, udzielał jej rad w kwestii rządzenia. Jednak niezależnie od pełnionych ról, wszyscy wysoko urodzeni zajmowali wyższe stanowisko w społeczności nocnych elfów, co warto podkreślić, ponieważ ich przekonania o własnej wyższości rozpaliły gniew w osobach niżej urodzonych. Aczkolwiek co do samej królowej, to pomimo tego, że ta również pochodziła z najszlachetniejszego rodu nocnych elfów, to sam lud ją uwielbiał. Mało tego, ci byli tak zauroczeni swoją królową, że postanowili zmienić nazwę stolicy na Zin Ashara, co oznaczało chwała Azsharze na jej cześć. I tak następnie pod jej rządami cywilizacja nocnych elfów rozrosła się w przepotężne, rozległe imperium, które było przepełnione różnymi pozłacanymi iglicami, rozległymi miastami i innymi cudami niespotykanymi nawet w czasach współczesnych. Przez co sama Azshara, będąca świadomej swojej potęgi, nakazała swojej ekspedycji rozpoczęcie misji badawczej na cały świat w celu poszerzenia granic imperium. Gdzie co ciekawe, same wyprawy często przynosiły ze sobą egzotyczną florę i faunę, a także opowieści o legendarnych rodach smoków, które władały wierzchołkiem świata. Jednak co robiła w tym czasie sama królowa? Cóż, ta była wtedy odpowiedzialna za nadzorowanie wspaniałej świątyni Elune, która była rozległym obszarem pełnym mostów wysadzanych klejnotami i bulgoczącymi jeziorami na zachodnim krańcu Kalimdoru. A po ukończeniu budowy sama Azshara nadała temu fascynującemu Miejscu nazwę Latar Lazar, co miało oznaczać siedzibę nieba. I tak, tu w ramach ciekawostki powiem wam, że od czasów Czarnego Imperium nie istniało wcześniej tak ogromne terytorium pod względem rozmiarów i zasięgu. Dodatkowo sam wpływ Azshary, który miała na świat i jego mieszkańców, przekraczał nawet najśmielsze aspiracje władzy, co już o czym świadczy. Lecz mimo tego było jedno miejsce, którego to nawet Azshara i jej siły celowo unikały, a mam tu na myśli górę Hyjal. Ponieważ duchy i półbogowie zamieszkujący tamtejsze lasy bardzo niepokoiły królową do tego stopnia, że ona sama czuła, jakby góra Hyjal była poza jej zasięgiem. Co prawdopodobnie było spowodowane tym, że sama kraina była przesiąknięta pierwotną nieokiełznaną magią, która nie chciała ustąpić. Co dość mocno gryzło się z jej wizją nowego Kalimdoru. Lecz mimo wszystko królowa publicznie zakazała ekspansji na górę Hyjal, okazując jednocześnie szacunek starożytnej więzi łączącej nocne elfy z lasem, aczkolwiek to nie zmienia faktu, że sama królowa nienawidziła góry i harmonii, którą ona symbolizowała. A widzący to Cenarius doskonale zdawał sobie sprawę z nastawienia Azshary do Hyjal, dlatego też ten zaczął obserwować z rosnącym niepokojem ekspansję Imperium Nocnych Elfów, gdzie z każdym mijającym rokiem coraz bardziej niepokoiła go arogancja i lekkomyślność czarnoksiężników wysokiego rodu. I tak, mimo tego, że większość elfów nadal czciła świat przyrody, tak sam Cenarius wiedział, że ci nie mają większego wpływu na Azsharę, jak i jej wyznawców. Dodatkowo z czasem elfy zaczęły unikać jakiejkolwiek dyplomacji i całkowicie ignorować inne kultury na Azeroth. Jednak to, co chyba było najgorsze w tym czasie, to to, że niezachwiana wiara królowej w czystość rasową zaczęła przenikać do zbiorowej psychiki nocnych elfów, powodując powstanie środowisk, które były przesiąknięte ksenofobią, przez co z czasem ci wdawali się w konflikty z trollami, gdzie dochodziło do sporadycznych potyczek. Lecz za każdym razem to trolle były na przegranej pozycji przez niszczycielską magię elfów. Dlatego też sama królowa niespecjalnie przejmowała się ich podbojami, które w jej oczach były zaledwie drobnym utrapieniem napędzanym przez prymitywne i nieoświecone umysły. Aczkolwiek ostatecznie wiemy, że ta zawarła porozumienie z plemem Zandalar, które w tamtym czasie miało władzę nad wszystkimi innymi trollami. Dodatkowo wiemy również, że ci w zamian otrzymali od Azshary świętą górę Zandalar położoną na południu od Studni Wieczności. Jednak mimo wszystko trolle niechętnie przyjęły ten układ, lecz niestety nie miały one w tamtym czasie innego wyboru, gdyż były świadome swojej bezsilności wobec tajemnej potęgi nocnych elfów. Co nie zmienia faktu, że ci głęboko w sobie zakorzenili niechęć do ich rasy, która miała trwać przez następne pokolenia.
I tak, gdy trolle w końcu przestały stanowić jakiekolwiek zagrożenie, Azshara kontynuowała rozszerzenie swoich wpływów, jednocześnie poświęcając coraz więcej czasu swojemu pałacowi, skupiając uwagę na Studni Wieczności i jej tajemnych zagadkach. Jednak czemu to robiła? Cóż, ona sama wierzyła, że nocne elfy zaledwie dotknęły powierzchni mocy źródła, którą mogli wykorzystać. Dlatego też czasem ta zaczęła zachęcać wysoko urodzonych, aby zagłębili się jeszcze bardziej w głąb studni, poszerzając swoją wiedzę w celu osiągnięcia nowych szczytów rozwoju kulturowego, jak i technologicznego. Lecz jak niektórzy z Was dobrze wiedzą, ich lekkomyślne eksperymenty wywołały falę magii w innym wymiarze, tak zwanym Twisting Nether, co przyciągnęło uwagę zamieszkujących tam demonów. A co za tym idzie, upadły tytan Sargeras również zauważył tę anomalię, dowiadując się jednocześnie, gdzie znajduje się Azeroth. Następnie ten bez zawahania zebrał całą swą bezgraniczną furię i zgromadził potężne demoniczne hordy, kierując swój wzrok prosto na odległy świat. I tak, wracając do samych elfów, to gdy eksperymenty nad Studnią Wieczności trwały dalej, jeden z nich, dokładniej Malfurion Stormrage, doskonalił swoją więź ze światem przyrody. Dodatkowo ów elf kierował się mądrościami Cenariusa, dzięki czemu ten został z czasem pierwszym śmiertelnym druidem na całym Azeroth. Co zauważył sam Cenarius, czerpiąc wielką satysfakcję z postępów młodego elfa, jednocześnie wyczuwając w nim niezwykły potencjał w chwili, gdy duch jego ucznia wkroczył do szmaragdowego lasu. Co dało mu nadzieję na to, że Malfurion z czasem rozpowszechni nauki druidyzmu wśród innych elfów, sprowadzając je z powrotem do ich harmonijnych korzeni. Jednakże w tym czasie Azshara i jej zwolennicy pozostali odporni na tę przemianę, gdyż mieli w tamtym momencie inne rzeczy na głowie, takie chociażby jak kontaktowanie się z Sargerasem, który zamierzał wykorzystać czarodziejów i ich potężną magię, aby przyspieszyć przybycie Legionu właśnie na Azeroth. Lecz czemu on sam nie mógł tam przybyć? Cóż, problem polegał na tym, że potęga, jaką posiadał upadły tytan, była zbyt wielka, przez co dotarcie do świata zajęłoby mu o wiele dłużej. I tak jak w przypadku manipulacji Eredarami, Sargeras nawiązał kontakt z wysoko urodzonymi, wykorzystując ich arogancję, gdzie niejaki Lord Xavius był pierwszym, który usłyszał wezwanie Sargerasa, dlatego też ten czym prędzej pośpieszył do królowej, opowiadając jej o tym, czego się dowiedział. Następnie, gdy upadły tytan rozmawiał z samą królową, ten przysiągł obdarzyć ją, jak i samych nocnych elfów, niewyobrażalną mocą, która umożliwi im przekształcenie Kalimdoru w raj. Jednak zanim to zrobi, Sargeras poprosił Azsharę, aby jej zwolennicy przywołali jej agentów do Azeroth, którzy następnie Obdarzą wysoko urodzonych ową mocą. Na co zafascynowana potęgą Sargerasa królowa i jej wysoko urodzeni oczywiście się zgodzili, wykorzystując energię Studni Wieczności, aby sprowadzić sługi Legionu do Azeroth. I tak, gdy tym udał się rytuał, fale demonicznych wojowników wyruszyły z pałacu królowej, pozostawiając za sobą jedynie ślady śmierci wśród nocnych elfów. Dodatkowo te były pod wodzą jednych ze sług Sargerasa, takich chociażby jak Mannoroth, Hakkar i sam Archimond. Następnie, gdy plugawcy Legionu przemierzali Imperium Nocnych Elfów, pozostawiając za sobą jedynie zniszczenie i rozpacz, piekielne stwory płonęły na niebie, obracając w gruz miasta elfów, podczas gdy krwiożerczy strażnicy i żarłoczne psy zmieniały spokój lasów Kalimdoru w tlące się ruiny. I tak była to zdecydowanie wojna, jakiej nie widziało jeszcze żadne Imperium Śmiertelników. Jednak mimo tych wszystkich strat powstał oddział oporu Nocnych Elfów dowodzony przez szlachcica Lorda Kur'talosa Ravencresta, a wśród jego wojowników znajdował się chociażby sam Malfurion, jego brat Illidan i piękna kapłanka Tyrande, którą obaj bracia bardzo sobie cenili. No i tak, początkowo siły Ravencresta musiały stawić czoło wielu przeciwnościom losu w walce z demonami, lecz mimo wszystko ci poczynili pewne postępy, gdzie sam Malfurion zadał tak naprawdę decydujący cios Legionowi, jak i również wysoko urodzonym. Ponieważ Malfurion, będąc w głębinach szmaragdowego snu, skierował swą druidzką magię przeciwko jednemu z zaufanych sług Azshary, dokładniej Xaviusowi, którego ten pokonał. A sam ten akt nie tylko wyeliminował jednego z najpotężniejszych czarodziejów wysoko urodzonych, ale również pokazał sojusznikom Malfuriona niesamowity potencjał magii druidów. Jednak nie tylko sam bohater przyczynił się do zwycięstwa armii elfów, ponieważ jego brat Illidan również okazał się być nieoceniony dla ruchu oporu, gdyż podczas decydującej bitwy jego odwaga i biegłość w posługiwaniu się magią tajemną uratowała życie samemu Ravencrestowi, w wyniku czego został on później mianowany osobistym czarodziejem dowódcy. I tak, ostatnią ważną postacią z ich trójki będzie Tyrande, która dzięki swojej niezachwianej wierze w dobrotliwą Elune stała się później jedną z najbardziej powszechnych członkiń Zgromadzenia Sióstr Elune. Dodatkowo wiemy, że ta była w stanie ratować niezliczone liczby niewinnych ludzi przed grasującym Legionem właśnie przez jej głębokie oddanie do bogini Elune. Jednakże pomimo męstwa, z jakim walczył ruch oporu, to i tak coraz więcej demonów napływało do Azeroth przez portale wysoko urodzonych, przez co również sam Legion powiększał swoje szeregi o nowe rasy demonów zrodzone z mieszkańców samego Azeroth. Gdzie co ciekawe, to pierwszym z takich demonów był sam Xavius, którego to ciało Sargeras wypaczył w potworne demoniczne postacie z ostrymi rogami i rozdwojonymi kopytami.
I tu również dodam w ramach ciekawostki, że przemiana ta dała tak naprawdę początek satyrom, gdzie sam Xavius stał się jednym z wiecznych sług Legionu. Następnie ten pod kontrolą Sargerasa został zmuszony do rzucenia klątwy na wielu swoich towarzyszy wysoko urodzonych w celu przemiany ich w identyczne stwory. A będący świadom tego Malfurion zrozumiał, że nocne elfy nie dadzą sobie rady z tym same, dlatego też ten namówił Tyrandę i Illidana, by ci towarzyszyli mu w podróży do spokojnych księżycowych polan w pobliżu góry Hyjal, gdzie zamierzał zwrócić się o pomoc do Cenariusa. Na co sam półbóg oczywiście się zgodził, jednocząc wszystkich dzikich bogów przeciwko Legionowi. No dobra, nie powiem, długi wyszedł ten odcinek. I tak, wiem, że dla niektórych z was mogę być chamski, kończąc tę historię w taki sposób, ale umówmy się, wojna starożytnych jest tak rozległym tematem, że ciężko to wszystko omówić w jednym odcinku. Przy okazji i tak prędzej czy później wrócimy do tego tematu, poświęcając mu osobny materiał, także to i tak nie koniec. Lecz na tę chwilę kończymy w tym momencie odcinek, a jeśli ten wam się spodobał, to zachęcam was do zostawienia suba na tym kanale, jeśli jesteście fanami Warcrafta lub innych moich serii. Przy okazji nie powiem, bardzo to motywuje do tworzenia takich odcinków. Ale dobra, już nie przedłużając, to dziękuję wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.